I ruszyły. O, z tyłu została Marigold Blossom. Na prowadzenie wysuwa się Trani, ale coś tam skakać zaczęła. Pewnie zobaczyła jakieś przerwy w murawie. Trani na drugiej pozycji Gloria Gentis. Migliore Speranza. Za nią Miss Dynamite. Trani utrzymuje prowadzenie. Tuż za Trani galopuje Gloria Gentis. Na trzecim miejscu Migliore Speranza. Na czwartym Miss Dynamite. Na piątym Little Fat. I na szóstym Marigold Blossom. Próbuje uciec Trani. Ma przewagę dwóch długości nad Glorią Gentis. Na trzeciej pozycji Migliore Speranza. Na czwartym miejscu Miss Dynamite. Na piątym Little Fat i na szóstej pozycji Marigold Blossom. Tysiąc metrów do celownika. Cały czas Trani. Trani za Trani, Gloria Gentis razem z Migliore Speranza. Na czwartej pozycji Miss Dynamite, na piątej Little Fat i zamyka pole Marigold Blossom, która już przesuwa się powoli do przodu. Utrzymuje prowadzenie Trani. I Trani wyprowadza na prostą finiszową. Atakuje skutecznie Gloria Gentis. Gloria Gentis, Migliore Speranza. Gloria Gentis, Migliore Speranza i Marigold Blossom. Marigold Blossom wysuwa się na prowadzenie. Marigold Blossom finiszuje. Gloria Gentis finiszuje Migliore Speranza. Ale w celowniku pierwsza jest Marigold Blossom, na drugiej pozycji Migliore Speranza.